Trzecia dawka w Polsce. Trwają negocjacje. Polska gotowa na trzecią dawkę szczepionki? Trwają negocjacje. Ponad trzydzieści milionów dawek trzeciej dawki szczepionki dla Polski, tak wynika z informacji podanej przez dziennik Gazeta Prawna. Rząd negocjuje dostawy kolejnej dawki szczepionki przeciw COVID dziewiętnaście, a za rozmowy odpowiedzialna jest Komisja Europejska, donosi w niedzielę Gazeta. Trwają negocjacje. Ale na pewno Polska zagwarantuje dla każdej osoby po jednej dawce, mówi w rozmowie z D G P szef Urzędu Rejestracji Produktów Leczniczych Grzegorz Cessak. Jak podkreślono w artykule opublikowanym na stronie gazety, chodzi o to, aby w przypadku niebezpiecznych mutacji można było błyskawicznie uruchomić szczepienia uzupełniające. Immunolodzy zaznaczają, że obserwują dynamikę spadku przeciwciał. Więc pojawia się obawa, że spadną one do takiego poziomu, który jest niewystarczający, by nasz organizm odpowiedział na tyle skutecznie, aby ochronić się przed chorobami. Wtedy dawka przypominająca będzie konieczna, tłumaczy szef U R P L.